No, jak się już zdecydowałem założyć koszulkę bez rękawów, żeby trochę tą kolarską opaleniznę podciągnąć, to jak na złość słońca prawie nie ma. W sumie dobrze, że tak nie grzeje. Jeszcze, bo po wczorajszym skwarze przyda się chwila oddechu. Tak mi wczoraj łydki zjarało, no nie uwierzycie. Jak raki. W pierwszej chwili to ja myślałem w ogóle, że gdzieś pokrzywy poparzone, albo że coś mnie pogryzło. A to się okazało, że słońce tak przypiekło. Uhuhu. Siemanko tak w ogóle. Dzień trzeci mojego rowerowego weekendu. No i jak widzicie, zmiana roweru, a co za tym idzie, zmiana też planów. Dzisiaj miała być najdłuższa trasa z największą ilością przewyższeń, jeśli chodzi o ten mój weekend. Ale lenia mam niesamowitego, powiem wam. Rano wstałem i kompletnie mi się nic nie chciało, więc nie zajęło mi dużo czasu zdecydowanie, że sobie odpuszczam dalekie jazdy. Zamiast tego wezmę rudego i trochę się pobłocimy, bo znowu całą noc praktycznie deszcze burze. Plus taki, że póki co w dzień nie leje. A największą zaletą takiego amatorskiego rowerowania jak moje jest fakt, że nie mam żadnych terminów, które muszę dotrzymać, treningów, które koniecznie muszę zrobić. Jeżdżę sobie kiedy chcę i jak chcę. A dzisiaj mam ochotę na kompletny relaks, luźną jazdę i kręcenie po okolicznych lasach. A to w tym miejscu pewnie niektórzy się zaczynają zastanawiać, a po co w takim razie mamy gościa oglądać, skoro nie jedzie w żadne nowe, ciekawe miejsce, tylko będzie się kręcił po lasach, które już nam pokazywał.
I to prawda, dzisiaj nie będzie żadnych nowych super miejsc. Dzisiaj chciałem zrobić podsumowanie mijającego właśnie półrocza, powiedzieć Wam, z czego jestem zadowolony, a z czego nie. Ocenić to. Więc jak macie ochotę posłuchać, to zapraszam. Jeśli chodzi o czyste cyferki, no to dystans przejechany w ciągu tych 6 miesięcy około 6000 km. Mówię około, bo od jakiegoś czasu nie rejestruję już dojazdów do pracy i powrotów, a tam jakieś 19 km dziennie się zbiera. Więc myślę, że spokojnie te 6000 już tam jest, bo w tej chwili mam tam 5900 chyba. Także nie tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Zwłaszcza, że było trochę przestojów spowodowanych czy to <laughs> pandemią, czy też pogodą kapryśną, ale trochę się tam podgoniło jednak. Przewyższenia jakieś 43 tysiące metrów już zdobyte, więc też nieźle, nieźle. Z takich rzeczy, z których myślę, że mogę być zadowolony, no to 200 km przejechane w lutym, po raz pierwszy w życiu, tak wczesną porą roku, taki dystans. Tu miała być droga. Co tam jeszcze? 3 wizyty w górach. Góra Żar, Krowiarki podjechane z dwóch stron, no i pętla po Beskidzie. Więc też fajnie. Mogłoby być tych wizyt więcej, no ale i tak się cieszę z tego, co jest.
Udało mi się też zrobić dwie trasy w okolicach 300 km. Pierwsza, jak pamiętacie, 294 i druga 311, więc też bardzo fajnie. I przy okazji tych tras za każdym razem suma przewyższeń przekroczyła 3000 metrów. I to jest mój rekord osobisty, jeśli chodzi o jednorazową jazdę. I to już dwa razy w tym roku przekroczony, także też jest bardzo, bardzo dobrze. Udało się też poznać osoby, z którymi do tej pory miałem tylko kontakt telefoniczny lub mailowy. Z pozytywnych rzeczy można też powiedzieć, że póki co jestem zdrowy, chęci, siły do jazdy są. Natomiast trzeba przyznać, że sporo rzeczy się nie udało zrealizować. No a lista tych rzeczy, których nie zrobiłem, jest naprawdę spora. O Bieszczadach to już nie będę wspominał nawet, ale z takich ciut mniejszych, chociaż dla mnie wszystkie są ważne, no to do tej pory niezrealizowany przejazd WTR-ką, niezrealizowany przejazd Velo Dunajec, brak wizyty na Słowacji i na Czechach w tym roku. Nadal przede mną dystans 400, który sobie zaplanowałem, a którego jeszcze nie zrobiłem. Szlak Orlich Gniazd również czeka na przejechanie.
Nie wspominając o mnóstwie takich malutkich projektów, które co chwilę gdzieś tam do głowy przychodzą i człowiek chciałby je zrealizować. Pomysłów mnóstwo, chęci są, ale wiecie jak to bywa, no. Pewnych spraw się nie przeskoczy. Na szczęście, jak mówiłem na początku, nic mnie nie goni, żadne terminy, ani nic w tym guście, więc co się uda zrobić, to będzie cieszyć, a co się nie uda, no mówi się trudno. Świat się nie zawali. Więc oby te drugie półrocze nie było tylko gorsze, to myślę, że będziemy zadowoleni. Mając do wyboru kałużę i błoto, wybieram kałużę. Tak więc sytuacja wygląda u mnie, no. Szału może wielkiego nie ma, ale też za bardzo nie ma co narzekać. Leśny pogrom normalnie. Ale błociszcza. Co tam u was słychać, bo nic nie mówicie? <laughs> Jesteście zadowoleni z mijającego półrocza? Wszystko zgodnie z planem poszło? Coś nie wypaliło? Coś jeszcze chcecie zrealizować? Dajcie no znać w komentarzach, jak to tam wygląda. To jak tak już rzucam cyferkami, to chyba warto wspomnieć, że mój gravelek, moja maszyna ma już przejechane trochę ponad 3000 km. Więc to bardzo dobrze pokazuje, że jest to mój pierwszy wybór, jeśli wybieram się gdzieś na rower. Szosy w tym roku tak na zewnątrz to użyłem, nie wiem, może ze 2 razy.
Najczęściej biorę właśnie gravela. Druga opcja to MTB Rudy, jak mam ochotę się potaplać w błocie. Ależ to przyjemne, powiem wam. Taka włóczęga po lasach, kompletnie bez celu. Skręcanie w jakieś tam ścieżki. Ach, i właśnie dlatego chciałem chociaż jeden z klapką, żeby ustnik mieć czysty. O ile na szosie mi to nie przeszkadza, tak przy jeździe po takich błotach czasami trzeba było wytrzepywać z ustnika ten cały syf. Lato po prostu. No i dzisiejszą wycieczkę kończę wynikiem 67 km, 3 godziny 40, 330 metrów przewyższeń i średnia 18,5. Bardzo lajtowo, spokojnie, relaksacyjnie i bardzo przyjemnie. Na koniec filmu wrzucę Wam jeszcze informację z podsumowaniem całego tego rowerowego weekendu. Ja jestem z niego bardzo zadowolony. Udało się pojeździć, spędzić aktywnie czas, pomimo że straszyli brzydką pogodą. To nie licząc tej wpadki piątkowej, gdzie po prostu nie miałem się gdzie schować i przeczekać tego, no to cała reszta weekendu była piękna, po prostu typowe lato, tak jak powinno być. Wam jak zawsze dziękuję za obejrzenie całego materiału. Trzymajcie się rowerowo, spędzajcie czas aktywnie, bawcie się jazdą na rowerze, namawiajcie do tego innych. I do zobaczenia gdzieś w kolejnym filmie. Hej!